WhiteMan Venom Transparency. Idę na policję. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Czarne oko. Czarne oko.
Tak, słucham.
Dzień dobry, z kim mam przyjemność?
A ja z kim mam przyjemność?
To pan, panie Danielu?
Tak, ja.
Co, przedstawi się pan?
Panie Adrianie, nie chce mi się, zmęczony już jestem dzisiaj.
Ale o co, to tak jest pan zmęczony, że ma pan chęć dyskutować, ale nie ma pan chęci się przedstawić.
Nie, nie mam, mam chęci dyskutowania, ja tylko pytam się, jak pan dzwoni domofonem, w jakim celu pan do nas przyszedł.
A to nie wie pan po co?
Dozoru, tak?
Tak, też.
Odhaczony, dziękuję, miłego dnia.
Ale chwileczkę, chwileczkę, a co, nie przedstawi się pan?
Ale naprawdę nie mam ochoty i chęci.
Ale o tym mówi ustawa o dostępie do informacji publicznej.
Pewnie, że tak, ale ja nie mam ochoty.
No to, to ale to wtedy pan yy, złamie prawo, naruszy prawo.
Prawo, niech pan mi powie.
Jeszcze raz.
Jakie prawo?
Artykuł sześćdziesiąty pierwszy Konstytucji R P i jeszcze raz o dostępie do informacji publicznej już panu.
Że? Co mówi ten artykuł? Niech pan mi go zacytuje, co on mówi ten artykuł, o czym on mówi, bo ja nie wiem.
Ja nie pamiętam dokładnie, ale ja panu wskazuję podstawę prawną, że pan może sobie sam...
To niech pan mi powie, czego dotyczyła ustawa prawna, bo ja nie wiem. Ja mu nie muszę wszystkiego wiedzieć.
No oczywiście, ja też nie wiem, ja wiem to, co potrzebuję, nie?
Panie Adrianie, ja pana odhaczam, yy, miłego dnia życzę.
Ale co, nie, proszę pana, ja żądam, żeby pan się przedstawił.
Ja nie mam takiej ochoty.
No ale to niech pan nie opowiada głupstw, bo pan naruszy prawo wtedy.
Tam głupstw, tylko mówię to, co myślę.
No okej, no jakby każdy mówił to, co myśli, to wie pan, co by było?
No, nie, no ja, wie pan, ja myślę bardzo dobrze, myślę pozytywnie przede wszystkim, nie?
Ja też chcę, ja też właśnie staram się pozytywnie o was myśleć.
Ja również o panu, także miły życzę miłego dnia, odhaczam pana.
Zaraz, ale jak wy nie przestrzegacie prawa, to jak ja mam miło o was myśleć?
Proszę pana, ja zawsze przestrzegam prawa, nie pan nie mówi liczby mnogiej, bo ja odpowiadam za siebie, nie za policjantów.
A no to też, pa, pan akurat, no ale to teraz się pan nie chce przedstawić, to pan narusza prawo w takim wypadku.
Ale jakie prawo, niech pan mi powie?
Artykuł, już panu mówię, chwileczkę. Artykuł sześćdziesiąty pierwszy Konstytucji R P oraz artykuł drugi ustęp pierwszy i artykuł dziesiąty ustęp pierwszy ustawy o dostępie do informacji publicznej.
Że?
Że pan mi nie udziela takich informacji, które, których ja żądam.
Dobrze, ale ustawa o policji, o policji mówi tak, jeżeli osoba jest znana osobiście, to nie muszę panu, panu się przedstawić, ale pan mi. Jeżeli pana, ja pana znam, to mogę odstąpić od legitymowania, bo poznam pana dane.
No pan zna, ale ja, no, no tak, ale...
Przecież mijamy się na ulicy, mówi pan mi, dzień dobry, ja panu odpowiadam. Jak mnie pan zna, to ja się panu przedstawię. Aspirant Daniel Kuriata.
O, widzi pan jak ładnie, no i wszystko. Ja więcej już nie chcę.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Również też dziękuję, do widzenia. No, policjant się przedstawił. W końcu po trzyminutowej rozmowie, ale ten policjant przynajmniej jest opanowany.